Tradycyjny, rozbiegówka
Czekaj.
Nie liczę godzin i lat.
tradycyjna. Klapsa.
Klaps.
Klaps.
A to już poszło? Znowu.
Leci.
Akcja.
To jesteśmy w gotowości już? Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy serdecznie.
W kolejnym odcinku na kanale Studio Kambodża. Ciągle jeszcze Kambodża, ale studio na pewno. Przepraszam, tak popijamy wodą.
Magistracka.
<clears throat> Chodzi o to, że jesteśmy w anturażu restauracyjnym. Jesteśmy w takiej bardzo khmerskiej, typowej khmerskiej restauracji. Przyjechaliśmy tutaj na lunch z nadzieją na to, że będzie cicho, bo taki miał być zamysł.
I nic bardziej mylnego.
No okazało się, że poniedziałek nie jest dniem na bo w poniedziałek to nagrywamy, a że to nie jest dzień cichości tutaj.
<laughs> No nie, no, a dwa, że my przyjechaliśmy w godzinach lunchowych i no, zapewne ci wszyscy Khmerzy, te wszystkie osoby, które tu są, no po prostu mają...
No pora lunchu to pora lunchu, no mniejsza o większość, w każdym razie. Jesteśmy tu po to, żeby nagrać odcinek.
Haha.
<laughs> I zamierzam to zrobić. Nie możesz się ruszać za bardzo, znowu powodujesz fluktuację podłoża.
A ty nie powodujesz?
Ja nie, bo jestem nieruchomy, jak skała,
To mnie telepie. <laughs> To mnie telepie.
jak kwiat lotosu na zamarzniętym stawie.
To ja niczym Budda wyrzeźbiony w marmurze.
No to się zgadzam akurat. No.
No i właśnie.
Ale Budda nieruchomy jest, a ty jesteś ruchomy.
Bo jestem Budda z ADHD. Tematem przewodnim dzisiejszego odcinka będą... Uwaga!
Znaczy właśnie długo się zastanawialiśmy, pomysłów było sporo, czyli tak naprawdę nie mieliśmy żadnych pomysłów. <laughs> No i nie, pomyśleliśmy coś, co będzie po prostu nam jakby dobrze szło, co dobrze wspominamy, co lubimy.
Wyszło samo. Tak.
No i postanowiliśmy porozmawiać o dwudziestoleciu międzywojennym.
Lata 20, lata 3... Nie, błąd.
Nie?
Nie, porozmawiamy...
No to ja się przygotowywałem na to!
A właśnie. Rozmawiać będziemy o naszych ulubionych czasach, czyli lata 80. i 90., które ubiegłego wieku, które doskonale znamy, wspominamy.
Ubiegłego wieku.
Część tych czasów wspominamy jako dzieci, później jakoś już młodzież.
Znaczy, wspominam je jako dorośli ludzie. Wtedy byliśmy dziećmi.
No tak, wtedy byliśmy dziećmi, oto tutaj, tak.
Ja przepraszam, ja muszę tak troszeczkę chusteczką, proszę mi wybaczyć,
Ja panu nie przerywałem. Ja panu nie przerywałem.
bo ostre było. Bo było ostre.
<laughs> Dobrze. Skoro żyliśmy w tamtych czasach jako dzieci, w latach 80., no to od czego zacząć? Od bajek.
Co to jest? No jest na ży i rządzi światem.
<laughs> To nie ten temat dzisiejszego, to na Davos, ale to nie ten.
Żyto, Macieju, żyto.
Żyto. Tak, no kiedyś właśnie w latach 80.
Była żytnia, popularna.
<laughs> bardzo popularne było, a pseudonim artystyczny to było Żyto, <laughs> kup pan Żyto, tak, a popitkę?
<laughs> Ale
Nie, nikt popitki nie ten, to się ogórka.
jak to nie było? Pamiętasz, była taka scena, nie pamiętam już, jak się tam nazwał ten kawał, stoją w monopolowym.
Tak.
Stoją i weź dwie.
Weź.
Weź dwie.
<laughs> Trzy.
Ale po co? Nie będzie brali dwie, to bez sensu.
Nie.
Weź dwie, proszę cię. Co ty dwie bez sensu zostanie?
Na moją odpowiedzialność.
Weź dwie, no proszę, na moją odpowiedzialność. Dobra, niech ci będzie. Skrzynka wódki i dwie oranżady.
Tak jest, tak jest. <laughs> Tak było.
Żytnie oczywiście.
A my zaczynając właśnie, chciałem rozpocząć od, jako dzieci, rozpocząć od bajek.
Dobrze, zacznijmy od bajek, niech ci będzie.
Bajki, bo bajki w tamtych czasach były, u nas były bajki
Proszę bardzo. Przede wszystkim to się nazwał nie bajki, tylko wieczorynka.
wieczorynka, tak. Mieliśmy o 19.
O której była wieczorynka? O 19 była wieczorynka.
Tak jest, tak jest.
To nie było tak, że sobie wchodzimy, wybieram kanał z bajkami i obejrzę sobie w każdej chwili, kiedy tylko chcę. Nie.
Nie.
Raz dziennie o 19, chociaż były jeszcze takie specjalne wydania popołudniowe jakieś tam były.
Były popołudniowe.
Bo
Od poniedziałku do piątku był.
u pana Tik-Tak, piosenki z plecaka, od pana Tik-Taka.
To były środę. Tik-tak to był w środy, później w piątki był oczywiście pan Kracy, ale później Tik-tak się zmienił, był Kulfon.
Tik-Tak był. Pan Kracy, pies z pan Kracym. Kulfon, kulfon, co z ciebie wyrośnie?
Siebie wyrośnie, tak. Później
Martwię się już od tygodnia. To się nie martw.
był w czwartki, był sobie człowiek. W czwartki leciał.
Było sobie życie, był sobie człowiek, tak.
Było sobie życie, był sobie kosmos. Leciało to. Później był wróć. Co my mieliśmy jeszcze?
A poniedziałki?
No właśnie w poniedziałki myślę. Wtorków nie lubiłem, a w poniedziałki, poniedziałek ja nie mogę, bo... Dobra.
Nie. Ale nie lubię poniedziałku.
No nie lubię poniedziałku, ale bajki były... Nasze bajki były wesołe. Mieliśmy Uszatka, mieliśmy Reksia, Bolka i Lolka, przygody całe, ale jak...
Przygód kilka wróbla ćwirka, żwirek i muchomorek.
Tak. No Żwirek, Muchomorek.
Sięgajmy tam, gdzie wzrok nie sięga. No.
Tak.
Ja wiem, że na przykład był kiedyś <clears throat> coś takiego jak Piaskowy Dziadek. To już nie za moich czasów. Ale moja mama pamięta Piaskowego Dziadka.
Świetnie. Nie. Aha, no to ja jeszcze może się cofnę i Jacuś i Agatka. Ping-pongi takie były.
Były.
Michały były jeszcze.
No to nie te lata, ale były rzeczywiście. Ale pamiętam, że była taka scena. Nie pamiętam, jak się nazywał ten Pawlikowski chyba. Czy Pawlik?
Zwierzyniec?
Nie, to taki aktor.
Aha.
I on głos jakby dawał właśnie, nie pamiętam, czy tam Agatka i Jacek i Agatka, czy i to słynne podobno.
I tam było słynne...
Ja nie wiem, czy to jest tylko, czy to prawda, czy to się wydarzyło, czy to jest tylko taka, już ten, ale, a teraz, drogie dzieci, pocałujcie misia w dupę.
Ja, właśnie, no tak, tak, tak. A teraz dzieci... <laughs> Tak, tak było.
Przepraszam emocje. Podobno tak było, ale nie wiem, czy to jest prawda.
Wypikamy to. A jak nie, to poszło.
Pikachu.
Pikachu.
Ale Pikachu to nie te czasy właśnie.
Ale bajki na przykład z zachodu, które leciały czasami jako Kaczor Donald, Goofy, Myszka Miki w tamtych czasach.
Ale w tamtych czasach były w niedzielę, czy w sobotę.
Były w niedzielę, tak, zdarzały się, że to leciało i to było po prostu...
I to były.
Na ulicach było pusto od dzieci, wszyscy siedzieli zapatrzeni w to i...
Były siostrzeńcy Kaczora Donalda, pamiętam. A to były, ale były, no.
A to później. Smerfy się pojawiły.
O, Smerfy były dobre. Jak kto się boi Gargamela, niechaj zaraz idzie spać.
Tak.
To nie film dla tych, kto się lubią.
A kto to śpiewał? Zamachowski chyba?
Nie, teraz ja. Ale dziękuję.
A teraz ty. Ale proszę bardzo. I to bajki były no, takim właśnie, no, bardzo ważnym.
Co bardzo ważne. No w tamtych czasach no, bajki były, ale były też takie na przykład programy jak, nie wiem, Sobótka czy Teleranek, pamiętasz?
No tak.
Obudzisz się którego ranka i nie będzie Teleranka.
W Sobótce był, nie, no ten ranek to tak, pamiętamy my doskonale, troszeczkę starsi.
50-15!
Właśnie do Sobótka i później był taki właśnie 50-15, to się zmieniło później w 50-15, tam był short press.
50-15! Był short press, było fajnie, bo to dla pięciolatków, dla 10, dla 15.
Tak.
I ja nie mogłem nigdy się doczekać, na przykład jak będę już do tej większej grupy, żeby już dorosnąć, żeby już tam mogę oglądać, tak, oglądałem tak wszystko, ale jakby nieuprawniony byłem.
Aha, że już tak? Tak. Teraz tak. Oczywiście. Tak, ale no tak, to był. Ja nie wiem, czy teraz w ogóle są takie programy młodzieżowe dla młodych. Znaczy, który z młodych by teraz oglądał, jak wszystko mają na YouTubie, kawa na ławę, no takie było.
Teraz to jest Nastia na przykład, takie kanał, ruskie kanały są. Bardzo dużo jest ruskich kanałów, które tam robią niby po angielsku, niby coś, ale tam sieją wrogą propagandę. Moja córka na przykład bardzo lubi oglądać się i ja muszę cały czas embargo nakładać na to.
No tak, to teraz to się pozmieniało. Ale w tamtych czasach też, jako dzieci, było ważne też jedzenie i na przykład co się jadło, nie było hamburgerów, nie było McDonalda, to jadło się co było, tak jest.
Jadło się co było.
Ale ważne było, idź kup sobie zapiekankę.
Nie to, co się chciało. No. Co?
Zapiekankę.
Panie, chleb z cukrem.
No tak, to, ale to właśnie następne było.
Chleb z cukrem. Chleb, jak dostałeś chleb i cukier.
Co? Tak. Placki ziemniaczane, jak babci porobiły, czy coś, no to były jackpoty po prostu.
Ja słyszałem, ludzie mówili, że na przykład maczało się chleb w wodzie i wtedy cukier. Ja tak nie robiłem. Ja po prostu sobie sypałem cukier.
Ja też nie.
Albo jak było masło, troszkę masła i wtedy cukier. Takie czasy. A dzisiaj, panie, biała śmierć.
No tak. Biała śmierć, no ale wtedy, w dzisiejszych czasach wszyscy chcą być eko i tak dalej, i tak dalej. Ja jestem ciekaw, z czego były te oranżady. Pamiętacie, w woreczkach przebijało się ten woreczek i to miało takie kolory.
To już było trochę
Ja, nie, poczekajcie, ja byłem w podstawówce, to jeszcze jeździliśmy, pamiętam, i to się przebijało, wypijało się taką, bo kryzys był.
świeciło w nocy. A oranżatki w torebce też takie były.
No tak, to później siedział człowiek jakby wścieklizny dostał.
Że nie, bo to było, żeby dodać do wody. A to się brało i
Tak, ale nikt tego nie... <laughs> Nikt tego nie robił. No po prostu to było takich dań albo takich potraw zupełnie...
A na przykład w Warszawie była woda mazowszanka. Gazowana. Woda gazowana mazowszanka. Ona była w takich litrowych butelkach. Później się pojawił jeszcze ptyś. To była odpowiedź na Fantę.
Tak, to panda.
Bardzo zresztą sobie chwaliłem tego ptysia.
Ptyś był, tak, był smaczny. U nas była ostromecka, bo ja z Bydgoszczy pochodzę, także u nas była woda ostromecka. No po prostu dolewało się soku malinowego, którego babcia zrobiła. Myszu, myszu.
Taki saturator mały.
A właśnie, saturatory były też to takie...
No, saturatory to wiadomo, no to taka, a to taka.
To klasyka, klasyka, klasyk. No to wiadomo, to że...
A mówisz o klasyce, to ja chciałem tylko ci powiedzieć tak szczerze. Według mnie muzyka lat 80., 90. i kinematografia, czyli kino lat tamtych, to jest po prostu, ono stworzyło najwięcej kultowych po prostu pozycji.
O!
Gdzie teraz powstają oczywiście kultowe produkcje, ale to już nie ma tego klimatu, to w ogóle nie ma tego. Jak się szło do kina w tamtych czasach i się trafiał na film na przykład E.T., Gwiezdne Wojny, to jest to w ogóle wychodziłeś stamtąd.
E.T. Tak. Ja jak zobaczyłem pierwszego Terminatora, po prostu byłem zmiażdżony. Nagle wszystkie moje kości zrobiły się metalowe. Wiadomo, ta fantazja. Cóż my mamy za sygnał?
Sygnał, iż chyba musimy zrobić przerwę, żeby się kamera nie przegrzała.
Nauczeni doświadczeniem
Lat poprzednich.
zachęcamy do obejrzenia reklamy.
Mamy nadzieję, że się pojawi.
<laughs> Oby się pojawiła.
<laughs> Obejrzyjcie reklamę do końca i widzimy się za chwilę.
Także łapki w górę.
Poproszę o wyłączenie kamery. Witajcie po przerwie.
Tak jest.
Moi drodzy, tam nam w bungalowie obok pan włączył coś, co oni tu nazywają muzyką, ale postaramy się to przekrzyczeć.
Tak.
Byliśmy przy filmach.
Przy filmach, tak.
Ja tam rzuciłem E.T., ale generalnie w tamtym czasie chyba największe wrażenie robiło na mnie filmy, które oglądałem w kinie.
No, chodziło się do kina.
To nie dziwi, prawda?
Chodziło się do kina. Dwa. Ja uważam, bo tak dzisiaj jeszcze przygotowując się do tego odcinka, masę gatunków filmowych z tamtych czasów już w tej chwili nie istnieje. Goonies, E.T., gdzie to...
A to nie są gatunki filmowe, to były filmy przygodowe, one istnieją.
No jak to nazwać? A czy teraz istnieją? Jakie robią? Marvel, który jest no po prostu... Nie widzę tego.
Nie, to nie jest to, ale takie filmy podejrzewam, że istnieją.
No to pokaż mi przykład.
Po prostu już nie oglądasz takich filmów, bo już nie jesteś w tym wieku. Ale ja wiem, że takie filmy jeszcze są.
No może tak. No miejmy nadzieję.
Słabe, ale są. Ale nie, są. Były tak na przykład taki Łapacz snów.
No wtedy to był
Nie, są. Są, teraz też powstają, wiesz, nawet całkiem fajne.
Okej.
Są, jak oglądam z córką czasami.
No tak, no może nie najlepszy przykład, bo ja akurat no, będąc w tamtym wieku, ale to były po prostu filmy kultowe, na które nawet dorośli chodzili.
Są, to inny kaliber oczywiście.
Mało tego, chodziło się całymi rodzinami, po prostu szło się do kina, to zabierali rodzice i cała...
Pamiętam takie dwa filmy, na których byłem, które jakby Jakby pamiętam dokładnie wiele z rzeczy z tej sytuacji. Jeden film, na którym byłem z moim młodszym bratem, z Michałem. Cześć Michał.
Witamy.
Byliśmy w kinie, ja już się nie pamiętam jak ono się nazywało. To oczywiście wszystko były takie kina jedno studyjne, czyli jedna sala, jednosalowe.
No jedna sala, tak.
My byliśmy tam na Neverending Story, niekończąca się opowieść. Limahl.
Limahl, piosenka kultowa i tak do tej pory, tam wszyscy znają, tak.
No.
Swego czasu mój kolega miał takie włosy, ja miałem troszeczkę dłuższe, <laughs> bo miałem długie włosy. Kiedyś przyjdzie może czas, to pokażę.
<laughs> Nie zdejmuj spodni, proszę cię, przed kamerami, dobrze? Ale ja wtedy, dlaczego byliśmy w tym kinie? Mój ojciec chrzestny, czyli młodszy brat mojej mamy, zabrał nas do kina, bo w tym czasie moja mama radziła na naszego troszeczkę brata.
A!
O, i mój tata tam był i nie miał się kto nami zająć. I zabrał nas do kina na Neverending Story.
Never ending story.
No, film zrobił na mnie wrażenie naprawdę duże. Jak ja się bałem, jak tam wilk taki wielki gonił, tam to Jezus Maria.
No tak. Ale tam było właśnie to były kina, a no, następnym.
Przeżywało się to tak, ty byłeś całym sobą tym wszystkim, co tam się dzieje. Ty byłeś częścią tej historii.
No, wychodząc oglądaliśmy Indiana Jones, no po prostu każdy...
To nie jest to, co w tej chwili. Że oglądasz, wiesz, to sobie wyjdziesz, tu coś zjesz, tu coś...
Mój kolega wpadł na fantastyczny pomysł. Pamiętam, że oj jak dostał wciry. Dziadka kapelusz zabrał. No, on by chciał być Indiana Jones. Nie najlepszy pomysł. <laughs> Tak. Grzegorz Ciesielczuk.
Gorzej jakby mamie Page zabrał.
<laughs> Ale była awantura, pamiętam, o kapelusz. Także no tak, ale faktycznie, że się przeżywało. Te wszystkie filmy, to my po prostu żyliśmy tym. Od rana my byliśmy my mówiliśmy na podwórku, jesteśmy od rana do wieczora to był bieg, jeden wielki bieg. Cały czas po prostu się ruszaliśmy. Nie tak jak dzisiejsza młodzież, która w większości to spędza czas przed komputerem, biega. Mój siostrzeniec, pamiętam swego czasu, był dużo młodszy niż teraz, ale on mówi, że idzie pograć w piłkę. Wow! A gdzie? I patrzę, wchodzi do pokoju i ją w FIFA.
<laughs>
Zmiażdżyło mnie to. Mój brat zwariował, no także no.
Ja tylko chciałem jeszcze właśnie też wrócić, bo drugim filmem, który taki pamiętam bardzo dobrze, to był film, ja znowu z moim tatą byłem wtedy i również z moim bratem Michałem, wyobraź sobie taką sytuację.
Proszę.
Byliśmy na Ursynowie, było takie kino, to się chyba nazywało Kino Kadr, o ile się nie mylę. I tam to było takie kino, że były krzesełka, krzesła, czyli nie fotele, tylko na krzesłach siedziałeś.
No tak. W Bydgoszczy było kino Słońce.
I to był film Critters. Nie wiem, czy kojarzysz.
Tak, no oczywiście, tak.
Critters, jedynka. Ja wtedy, czy to był Critters? Tak, Critters, to byli Crittersi. I my poszliśmy na ten film i okazało się, że nie ma trzech miejsc już przy sobie. Były tylko dwa miejsca przy sobie i jedno osobno, gdzieś tam. I tata się pyta, czy Marcin dasz radę usiąść sobie osobno.
Ja nie pamiętam, ile mogłem mieć wtedy, lat 6, 5, no nie, 6, 7, no cholera, nie pamiętam. No, trzeba by sprawdzić, jaki to był rok produkcji, tak?
I dzielnie usiadłeś?
Ale, no i mówię, no dam radę. I Michał usiadł obok taty, a ja siedziałem, to ja pół filmu tak oglądałem.
<laughs>
<laughs> I oglądając się, czy tata jest tam.
Czy cały czas są ze mną?
<laughs> Tak.
Tak.
Później po latach obejrzałem te Crittersy i się nie dziwię.
No.
Wtedy <laughs> sam sobie z tamtych lat.
No były filmy. No tak.
Przerażające.
Dla tamtych, no teraz młodzież.
Ale były Gremliny, które były i śmieszne, i straszne w tamtym czasie.
Tak.
No było mnóstwo takich filmów. No właśnie Gwiezdne Wojny wspomnieliśmy, ale było
No Gwiezdne Wojny to była cała saga po prostu kinie, ja pamiętam w kinie Bałtyk, bo w Bydgoszczy jak było kino Bałtyk, to tyle ludzi przyszło, że ta pani nie wiedziała, co zrobić i ludzie po prostu siedzieli na te, to było małe kino i po prostu siedzieli na tych przejściu.
w małym kinie. No w każdym razie kinematografia tamtego czasu to jest kult pełen.
Tak.
Pretty Woman, Top Gun. To są filmy, które to są ikony już właściwie kinematografii.
Ikony. Rambo. Puh.
Rambo, no.
A teraz muzyk nie wiesz.
O, i wchodzą nam z muzą, no i wchodzą nam z muzą.
No nie.
Dobrze, to lećmy dalej. Ale jeszcze, ale co, no bo to muzyka, bo te filmy to była muzyka.
No bo, znaczy jak szedłeś do kina, to musiałeś się ubrać, jak wyglądała moda lat 80. i jak wyglądały fryzury. Miałeś turecki sweter? Powiedz, że miałeś turecki sweter. Miałeś turecki sweter.
Skąd ja mogę wiedzieć, jaki on był?
No bo wszyscy mieli takie same. Ja nie miałem.
Swetrów mi nie brakowało.
Ja nie miałem akurat, ale
Ja i babcia potrafiła zrobić sweter, nawet mama zrobiła kiedyś mi sweter.
tureckie swetry, które były z Turcji przywożone i tak dalej, na potęgę.
One tu miała pas zazwyczaj jakiś, tu coś było na tym, coś z tym lampasem z boku miałem.
Dżinsy piramidy z tym lampasem, mokasyny, białe skarpety.
I one miały tak jakby gumkowe ściągacze tutaj na dole, żeby to było to.
Tak. I skarpety w hokeje były albo w tenisy takie, bo <laughs> gdzieś tam przywożone.
Nie wiem. To mokasyny w sensie buty i tak dalej, to tego nie nosi. To nie.
Ja też mokasynów to nie miałem okazji, ale no moda lat 80. była specyficzna. Dziewczyny sobie, jak to się nazywało?
Makijaże takie mocne, tapirowane włosy.
Tak, Lombard.
Ale tak, ale wtedy już się nawet faceci zaczęli malować takie.
Znaczy to było też tak, że jak dziewczyna się pomalowała, to wyglądało, jakby szła na ścieżkę wojenną <laughs> jako Indianin po prostu, no. I tapirowanie to było włosów. Także to były takie mandoliny na głowie. No dziewczyny miały zupełnie inną modę. Zupełnie, i faceci też zupełnie inna moda. Inne tańce, bo
Teraz moglibyśmy, że był straszny obciach, ale w tamtym czasie to było fajne.
no to był szczyt. Szczyt.
Mi się podobało.
W internecie można na YouTubie znaleźć wiele, wiele jakby filmików VHS-y, bo to jeszcze były kręcone kamera, oczywiście większa jakby taka kamera, reporter w akcji, po prostu kręcone były te filmy gdzieś z dyskoteki i spojrzeć wystarczy, dziewczyny jakieś bluzki, jakieś, no zupełnie inna moda, zupełnie inny świat. Ale to się i tak wróci, bo to moda to się cały czas wraca w jedną.
I muzyka. Jak muzyka, bo muzyka i filmowa, kapitalna, i w dyskotekach muzyka.
No to. No i w radiu.
I w tamtym czasie muzyka była też specyficzna.
Lata 80., 90. troszkę się różniły między sobą, ale to była cały czas muzyka, która zresztą jest do tej pory bardzo popularna i świetna. No oczywiście, że tak.
My słuchamy muzyki lat 80. Taką jakby nazwę, świątynią. To było Radio Trójka i lista Marka Niedźwieckiego.
Marek Niedźwiecki, lista przebojów.
Marek Niedźwiecki, lista przebojów Marka Niedźwieckiego w sobotę. Charakterystyczne dżingle, po prostu słuchało się muzyki w domu.
Ja dopiero później, jak dużo starsza osoba, odkryłem na przykład, że ten charakterystyczne takie wejście na listę przebojów, to jest początek piosenki coś tam Monday.
Ale u ciebie leci często, bo jak jestem u ciebie, to właśnie wrzucasz muzykę. No i łatwo jest właśnie teraz, no to sobie pogadaliśmy.
Zaczęli grać. No bo my o muzyce, to i oni muzykę.
No tak.
Trzeba było nie używać tego słowa. Mogliśmy jakoś zakamuflować to. No ale dobrze. To moi drodzy, to my zrobimy przerwę na reklamę w takim razie.
Na przerwę.
Poczekamy, może mi się bateria znowu wyczerpie.
Ho, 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 ho.
Bo już się raz wyczerpała. <laughs> Dobra, to będziemy, ale miało być śmiesznie, zabawnie, a nie jest. Wiesz, powiem ci, jestem rozczarowany znowu tobą. Więcej przygotuję sobie jakiś żarcik na początek wejścia kolejnego. To ja wyłączę.
A cisza.
Niepotrzebnie się czepiasz zupełnie.
Kontemplacja.
Kontempluję.
<laughs> Kontempluję.
No więc dzień dobry po przerwie.
Po kolejnej przerwie. Mam nadzieję, że reklamy się podobały. Ho, ho, ho.
O, mam nadzieję, że były też długie. <laughs> No, przepraszam kochani, bo musimy mówić głośniej i szybciej, żeby zagłuszać dźwięki pseudomuzyki, która dobiega z każdej strony w tej chwili już tutaj.
<laughs> Tak. Czyli pianie koguta.
Obiecałem, że na początek będzie dowcip. W tamtych czasach bardzo popularne były dowcipy Polak, Rusek i Niemiec.
Dokładnie, dokładnie.
Polak, Rusek, Niemiec, bardzo często był diabeł, który też tam jakieś tam zadania im dawał, etc., etc.
Tak. Ale to musiał być Rusek, który zawsze przegrywał jakby.
I Niemiec też.
I Niemiec też.
Polak zawsze był najmądrzejszy i zawsze, prawda?
Tak było.
No i znalazłem coś takiego, ale tam nie ma Polaka, Ruska i Niemca, niestety, przykro mi.
Ale możemy wstawić go gdzieś.
Jest Polak, Anglik i Francuz.
Czyli, no, okej.
Ja sobie pozwolę, bo ja tak będę sobie spoglądał troszeczkę tutaj, sobie troszeczkę pomagał. Tubylcy złapali Polaka, Anglika i Francuza. Jeden z tubylców mówi: witam was, mam dla was dobrą i złą wiadomość. Zła jest taka, że zabijemy was, a z waszej strony skóry zrobimy kanu. A dobra jest taka, że możecie wybrać sobie rodzaj śmierci. Anglik mówi: dajcie mi pistolet. I krzycząc God save the Queen strzela sobie w łeb.
Jak to Anglik?
Francuz mówi: dajcie mi szablę. Bierze tą szablę i z okrzykiem Vive la France, prawda, dźga się w serce i umiera. Na co Polak mówi: dajcie mi widelec. I dźga się. Ręce, nogi, szyja, tułów, wszędzie. Ci tubylcy patrzą na niego. Co chodzi? A Polak w którymś momencie: gówno będziecie mieli, a nie kanu.
<laughs> To z takich żarcików.
No tak. A byliśmy przy muzyce.
A wracając to tak, byliśmy przy muzyce.
Było Radio Trójka, ale ja na przykład pamiętam, że jak przychodziły wakacje, to było Radio Jedynka i Lato z radiem.
Lato z Ta, ta. Dźwięk znany i słyszany wszędzie po prostu, wszędzie.
Lato z radiem. Mój dziadek zawsze włączał wtedy rano Lato z radiem i to leciało. Ja pamiętam, wtedy były kapitalne takie na przykład fragmenty, że było na przykład, to nie był koncert życzeń, tylko że na przykład był raport o stanie wód. Był na przykład woda na Wiśle na poziomie tym i tym przybrała o tyle i tyle centymetrów.
Tak, tak. Ale to się nazywały tak zwane szumy, bo oni puszczali na początku kanał lewy, kanał prawy i sprawdzało się tak stereo. I wtedy dopiero wchodziły wszystkie komunikaty rybackie, pogodowe i tak dalej. I to było w jedynce.
A to były dobre jaja były. Ale było też coś takiego wtedy, że było na przykład tak. Pan Jan Trzciński, przebywający obecnie na Mazurach w okolicach Piszu, proszony jest o pilny powrót do domu z powodów rodzinnych.
Tak. Rodziny.
Tego typu, no bo wtedy nie było telefonów, nie było tak, nie było jak się skontaktować i przez radio były takie komunikaty.
Tak. Nie było maila, nie było informacji. Komunikaty były tak. I to działało.
Ja nie wiem, czy to działało, ja byłbym przerażony, jakby mnie wyzwali, to bym się w życiu nie pojawił.
<laughs> Żona wzywa, tak.
Nie stawiłbym się. Żona pilnie wzywa.
Tak. Ale oprócz takich właśnie radiowych, to były właśnie jeszcze kultowe programy telewizyjne. Można było sobie na przykład coś sprawdzić, rozrywkę w postaci kabaretu Olgi Lipińskiej, przykładowo.
O, świetnie. Panie Janeczku, grać?
Grać, grać, grać. Także do tej pory oglądam często i gęsto, także są, ale były jeszcze takie.
Ta, ta, da, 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 da. I gęsto. Był jarmark taki, to się nazywało. Pamiętasz, wtedy był
Wow. Janowski.
Pijanowski od gier.
Tak.
Ziętara.
Ziętarski.
Ziętarski, przepraszam, Ziętarski.
Ziętarski. I pan trzeci, on prowadził muzyczny.
Tak, był. Od muzyki. On też w Trójce.
Jak wiecie, napiszcie proszę.
Zapomniałem tak, ja zapomnieliśmy, jak się nazywa.
Zapomnieliśmy, ale tak cała. Były sobie Świnki 3. I oni.
Były sobie świnki trzy, świnki trzy, świnki trzy.
To była kultowa ich piosenka i oni prowadzili.
Sport, zabawa oraz gry, oraz gry to my.
Tak, i oni prowadzili właśnie sobie taki program rozrywkowy. W niedzielę znanym był program prowadzony przez Tony'ego Halika,
Pieprz i wanilia.
Pieprz i Wanilia, albo Gdzie pieprz rośnie, tak było bodaj.
Albo popas pieprz.
A to taki inny, no, nowszy.
A to już nie, to nie był pani Gucwińska i Tony Halik?
Ona Gucwińska? Nie, Gucwińscy to mieli, to od zoo, tak.
A to nie! Gucwińscy to byli od zoo!
Od zoo było, od zoo było.
Tak, widzisz.
A ta pani nazywała się no, zupełnie inaczej.
Inaczej. <laughs> Zupełnie.
<laughs> Zupełnie inaczej.
Zupełnie. Ale tak nawiązałem do państwa Gucwińskich. No i wtedy było właśnie z kamerą wśród zoo. Nie, z kamerą wśród zwierząt.
Wśród zwierząt, tak.
Wśród zoo. <laughs> Z kamerą wśród zwierząt.
Tak, to tak.
Zoo wrocławskie.
Ale ważną rolą były, Nie wiem, czy młodzież to nie pamięta, ale swego czasu program telewizyjny był drukowany w gazetach, albo wieczorem był czytany i tak przez speakera.
Tak się pojawiała tak, i na przykład, że dzisiaj wieczorem, tak, pani Loska i był pan Suzin, klasa, zawsze ubrany elegancko, jakby szedł na bal.
Pani Loska, pan Suzin. Tak, tak.
No brawo, to było naprawdę klasa sama w sobie.
I to było wiele więcej programów rozrywkowych, wielka gra.
Była. Ja myślę, że będziemy kończyli powoli nagrywanie, wiesz, bo zaczynamy grać coraz głośniej. My głośniej mówimy, ale zaczynamy grać coraz głośniej.
No, ja zawsze mówię, żeby nie jeździć tam, gdzie Khmerzy siedzą.
No miało nie siedzieć, mieli nie siedzieć, jest poniedziałek.
No, jest poniedziałek.
W sobotę nie siedzieli, to co, w poniedziałek będą siedzieli?
Ale nie no, święta są, bo ich coś latają, helikoptery latają.
Jakie święta? Helikoptery latają, to nie jest święto, powiem ci.
No tak. Ale przylatuje rząd, czy...
Jakby było święto za każdym razem, jak helikopter lata, to faktycznie świąt by było dużo.
A pan Lecha mówił, 40 lat po wojnie, a mnie po moim niebie lata. I co?
Nie mam komentarza. Nie mam komentarza. Miało być śmiesznie. Wiesz co, mnie to zaczyna po prostu męczyć, że nie jest śmiesznie. Ja żądam na następnym razem, by było śmiesznie.
Odpowiedzcie Państwo, czy wam pasuje taki temat, taki klimat?
A co pasuje? Ma być śmiesznie, czy ma nie być śmiesznie?
No, lata 80., no.
Nie jest śmieszny właśnie temat, bardzo poważny temat.
Nie było śmiesznie.
Ja bym zrobił coś śmiesznego następnym razem.
Nic śmiesznego.
Był taki film. Nie, to było krótkie spięcie. Dobra, kończymy, bo nas zagłuszają po prostu.
Tak jest.
Szumy mam w lewej i w prawej.
Prawo, lewe.
Stereo. Bardzo dziękujemy.
Kończymy komunikatem dla rybaków.
Stan wód.
Pod wodą. Pod lodem. <laughs> W Polsce to jest pod lodem.
Żółta łódź podwodna. Bardzo dziękujemy.
Tak.
Zapraszam na kolejny odcinek. Prawdopodobnie w środę, tak jak planowaliśmy, żeby one się pojawiały. Czyli o 18 u nas, a u was o w południe.
Ja mam z tobą coś planować. No słuchaj.
Co? Ja się jestem...
A kto mnie zaskoczył dzisiaj, że ten... Ale dobrze. Niech się darzy, niech się darzy.
Byle do przodu.
Tak. Kończ waść.
Wstydu oszczędź.
Wstydu oszczędź.
To do widzenia.